Siema widzowie, spójrzcie. Jedna z tych dwóch samiczek się wykociła. Nie wiem, czy będzie widać, ale są tam młode, coś około 10 sztuk. Żyją. O, żyją, żyją. O, widzicie? Kury mi znowu rozgrzebały te radlonki. A ja właśnie wróciłem z poletka, bo naciąłem zieleniny dla królików. Jeszcze siana muszę dzisiaj przynieść i na dzisiaj będzie tyle. Z robót, wiadomo, no tak jak codzienność. Taki nudny jak zwykle odcinek, bo ja nic ciekawego nie nagrywam. Chyba że ktoś naprawdę lubi, nie wiem, oglądać 300 nie no, 10 filmików pod rząd, w których daję królikom żreć i im sprzątam. Ciągle coś u królików. Bo nic innego nie mam co nagrywać. Drogę u nas we wsi zaczynają <laughs> robić w końcu. Taką wiadomo, jak się wjeżdża do Gnojna. Zaczęli robić, będzie porządna droga, tę trelinkę będą zrywać i będą kładli asfalt. W ogóle jeszcze na Rapatach, jak ktoś mieszka, to wie. Też będą robili drogę, bo widzieliśmy. Więc właśnie tak to wygląda. A ja o, oni pracują przy drodze, a ja o, na gospo sobie siedzę i coś działam. Dopiero wróciłem, dokonałem, powiem wam, inwestycji w pewien przedmiot. Może kiedyś wam powiem, jak będę już starszy. Może, zobaczymy. Inwestycja wyniosła 500